Serdecznie witam przy gmachu pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Bartosza Głowackiego w Tomaszowie Lubelskim, gdzie będziemy kontynuować uroczyste obchody sto trzeciej rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości. Czeka nas także uroczyste odsłonięcie instalacji patriotycznej Łuk Zwycięstwa, która upamiętnia stulecie Bitwy Warszawskiej i setną rocznicę pobytu marszałka Józefa Piłsudskiego na ziemi tomaszowskiej. Partnerem wydarzenia uroczystości upamiętniającej stulecie pobytu marszałka Józefa Piłsudskiego w Tomaszowie Lubelskim jest samorząd województwa lubelskiego w ramach programu Warto być Polakiem.
Czołem, żołnierze i poczty sztandarowe!
Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło powitać na dzisiejszych uroczystościach wszystkich Państwa.
Dziś, gdy uroczyście odsłaniamy Łuk Zwycięstwa w Tomaszowie Lubelskim, pamiętajmy, że pielęgnowanie naszej tradycji to ogromne zobowiązanie, ale też wielki zaszczyt. Oznacza bowiem, że zajmujemy swoje miejsce w łańcuchu, w łańcuchu przeszłych i przyszłych pokoleń. Stanowimy żywą część historii, historii Polski. W tym refleksyjnym, a jednocześnie bardzo radosnym dniu, w Dniu Narodowego Święta Niepodległości, życzę nam wszystkim, byśmy tak jak dziś, jak i zawsze potrafili cenić dziedzictwo, które otrzymaliśmy, cieszyć się nim i godnie je rozwijać. Życzę nam, byśmy głęboko zakorzenieni w naszej tradycji, świadomi swojej tożsamości, śmiało odpowiadali na wyzwania współczesności i mądrze korzystali z możliwości, jakie daje, jakie przed nami otwiera wolność. Podpisało Mateusz Morawiecki, prezes Rady Ministrów. Szanowni Państwo, ja nie potrafię chyba okazać swojej radości i szczęścia z faktu, że dzisiaj odsłaniamy jedyny w Polsce Łuk Zwycięstwa poświęcony Bitwie Warszawskiej. Jest to niezwykle ważne wydarzenie. W tym miejscu chcę podziękować wszystkim tym, którzy przyczynili się do budowy łuku. Jest to ogromna, naprawdę ogromna liczba osób, ale pozwólcie, że szczególne podziękowania złożę na ręce pana Jarosława Korzenia, który wziął na siebie ciężar budowy tego łuku jako inwestor. Jarku, serdecznie Ci dziękujemy ogromnymi brawami. Szanowni Państwo, pozwolę jeszcze sobie na koniec zwrócić do tych osób, które miały ogromne wątpliwości, czy Łuk Zwycięstwa powinien powstać w Tomaszowie Lubelskim. Ja ich serdecznie zapraszam do naszego miasta. Ja ich serdecznie zapraszam przed budynek pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Bartosza Głowackiego. Niech zobaczą ten łuk. Tutaj u jego podnóża, wokół mapy odrodzonej Rzeczypospolitej znajdują się strzaskane tablice zaborcy niemieckiego, zaborcy austriackiego. Jest złamany na pół sierp i młot. I wierzę głęboko, że kiedy zobaczą to wszystko, obudzi się ich polskie serce i zabije mocniej i przekonają się, że ten Łuk Zwycięstwa powstał, aby uczcić wielkiego Polaka, marszałka Józefa Piłsudskiego oraz wszystkich żołnierzy, którzy tak dzielnie walczyli w Bitwie Warszawskiej. Dziękuję bardzo.
To radosne, to jest radosne święto, to jest Łuk Zwycięstwa, cieszymy się.
Ładuj! Salwą! Pal! Ładuj! Salwą! Pal! Ładuj! Salwą! Pal!
Marsz!